W dwa tysiące dwudziestym na kanale Studio Bricks Poland. Dangerous Island. Cześć, cześć, siemaneczko. W dzisiejszym odcineczku sobie omówimy e, tego moka, którego e, dzisiaj go jeszcze kończyłem, wczoraj zacząłem. E, no, prezentuje on ogólnie taki e, żółty domeczek z czarnymi akcentami. E, mamy tutaj oczywiście drzwiczki. E, tutaj futryna jest czarna. E, klamka także. Tutaj mamy, e, rama jest biała tutaj do tych drzwi. Okienka są białe, otoczone właśnie takim e, czarnym. E, dach mamy czarny, e, ściany, no jak widzicie, żółte. E, gdy otworzymy sobie tutaj ten nasz domeczek, to tak, pierwsze co, e, to rzuca nam się w oczy tutaj czarna podłoga. No może pokażę to z takiej perspektywy, bo tutaj dach zdejmę. Mamy tutaj e, czarną podłogę, e, tam jest kuchenka, e, tutaj mamy na przykład palnik, e, tutaj mamy pokrętełko, taki kurek, którym ten palnik możemy od-, odpalić. E, tutaj mamy taki grill, no i oczywiście tutaj kranik. E, tam mamy także mm, piecyk, e, tutaj właśnie taki element tam jest na środku. Mamy też takie wskazówki tutaj, no i też kurek do ustawiania temperatury czy do włączania tego naszego piecyka. Po drugiej stronie tego malusieńkiego pokoiku mamy łóżko, tutaj pościel lekko odchylone widzę, e, tak zrobiłem. E, tutaj mamy schodki, e, takie zrobione z takich grillów, nawet mogę wam je pokazać. O, tutaj odejmę. Tak zrobione są te schodki. Oczywiście tutaj mamy takie ze studami na boczku te elementy. No i co? Po schodkach, czy po, raczej może po drabince, bym raczej może powiedział, możemy wejść na balkon. Tutaj mamy oczywiście taką poręcz, żeby z balkonu nie spaść. E, tutaj takie wykończenia na końcach są tu przy ścianie. E, no tu oczywiście mamy podpory, na których ten balkon się trzyma. Są one w ścianie umiejscowione.
No i cóż, tak właściwie omówiliśmy sobie tego mojego mocka. E, jeszcze daszek jest zrobiony z takich właśnie elementów czarnych. On jest w środku wypełniony i możemy go w łatwy sposób zdjąć lub z powrotem, e, założyć na nasz domek. No i cóż, nie wiem, mi tam ten mocek się podoba, nie jest jakiś bardzo zły. E, no, wyposażenia, jak widzieliście, jest dość mało, ale myślę, że to nie jest takim minusem. Myślę, że tu jedna osoba, e, mogłaby sobie mieszkać. E, no, tylko toalety, czy takich innych, e, czy jakiejś wanny, czy prysznica, no niestety tu nie znajdziemy, mm, ze względu na to, że domek jest dość mały, mm, więc, e, nie zmieściłyby tu się takie, e, tego typu sprzęty. Ale balkonik jest, można wyjrzeć. E, światła nie potrzeba, światło wpada przez tą dziurę tutaj w balkonie. E, także, no nie wiem. Według mnie ten mocek nie jest aż taki zły. Em, no nie wiem, wy go ocencie w komentarzach, piszcie, jak wam on się podoba. E, czy chcecie więcej może takich różnorakich domków? E, czy chcecie, żebym takie mocy robił? Nie wiem, piszcie, piszcie, ja, e, wasze komentarze na pewno chętnie poczytam. Jeszcze powiem, że jutro także planuję, e, pokazać wam moka, e, którego on już jest zbudowany, ale dopiero jutro na odcinku będzie. Jest on tr- troszkę mniejszy, ale myślę, że też wam się, e, spodoba. Mm, no i cóż, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Nie zapomnijcie zajrzeć do mnie na Instagrama. No i cześć!